No cześć. Dzisiaj pogadamy sobie o czymś, co niejednego z Was może doprowadzić do białej gorączki. A mianowicie grę w grę, czyli o zakazie posiadania Waszego własnego hobby i wolności, jeśli chodzi o spędzanie Waszego czasu. Ten kudłak mnie wykończy. Nie wiem jak Wy, ale ja w swojej głowie słyszę tylko jedną rzecz. Nigdy nie masz dla mnie czasu, ciągle grasz w gry, jeździsz na zloty, siedzisz w garażu, jeździsz na ryby, a ze mną to co? Dla mnie to nie masz czasu. Koledzy i wszyscy wokół są ważniejsi niż ja. I tu właśnie zaczyna się prawdziwy dylemat. Bo kiedy ty masz 2 godziny na granie albo na jakąkolwiek inną swoją pasję, która cię odstresowuje, pozwala ci puścić cały stres, to wtedy ona zaczyna mieć problem i dzieje się piekło. Bo 2 godziny na twoją pasję to jest cały czas za dużo, ale 8 godzin oglądania serialu dla niej nie ma żadnego problemu. I przecież ty wtedy nie możesz powiedzieć, co z nami, dlaczego nie spędzasz ze mną czasu. Więc jeśli ty masz 2 godziny na granie albo na jakąkolwiek inną swoją pasję, to jest problem, ale kiedy ona spędza 10. godzinę przed Netflixem, to żadnego problemu nie widzi. Bo jak to jest, że mamy podwójne standardy? Czyli ja mogę oglądać 10 godzin Netflixa, ale ty nie możesz 2 godzin grać. A wszystko zaczęło się od tego postu. Ten post mignął mi się gdzieś w środku nocy i z dużym zdziwieniem, uwierzcie mi, czytałam go chyba 4 razy, bo nie mogłam uwierzyć w to, co widzę. Cześć, mam pytanie. Już zaczyna się grubo. Czy w waszych związkach też występują kłótnie, jeśli facet w wolny dzień nie może usiąść do grania? Bo to niby jego czas na odreagowanie, pasja, etc. Mamy prawie 30 lat. To trzeba jechać nad morze, przyzwyczajać się do piachu. I muszę słuchać, że jak ma wolne, to powinien mieć czas na granie, a nie ograniczenia i mało tego czasu na granie. Wydawało mi się, że w tym wieku już się nie myśli aż tak o graniu i że są inne priorytety. I chyba czas to przeczytać kolejne 3 razy, bo ja tego nie ogarniam. Macie prawie 30 lat. Świat się kończy. A byliście już nad tym morzem? Bo ten piach jest całkiem interesujący. I tutaj jak zwykle pojawia nam się obraz kobiety, która nie dość, że nie ma swoich pasji, to na dodatek zabierze ci twoje. Kobiety niby słyszą, ale tak na dobrą sprawę nie słuchają, bo gość powiedział ci dosadnie, że to jest jego czas na odreagowanie.
I teraz, gdybyśmy podłożyli pod to, że kobiety czasem mają pasję, czyli coś oprócz oglądania seriali, to gdyby to mężczyzna przyszedł do ciebie i by ci powiedział, że odłóż te seriale, bo co ze mną? No już masz tyle lat. W twoim wieku powinnaś zająć się czymś poważniejszym. Powinien mieć czas na granie. Czy ty jesteś jego matką? Kim ty jesteś, żebyś ty dorosłemu facetowi mówiła, co on może robić, a czego on nie może robić? Chyba delikatnie ci się role pomyliły. Ten post to jest jedna wielka, chodząca
Żenada.
żenada. Więc co to w ogóle jest ta pasja? I po co Wam to jest potrzebne? Wy, faceci, macie klasyczne zainteresowania. I są one bardzo proste. Przecież każdy potrzebuje momentu, żeby się odstresować. Dla niektórych jest to granie w gry, dla niektórych jazda na motocyklu, dla niektórych jazda na rowerze, a dla niektórych łowienie ryb. Ale jak wygląda ta pasja w oczach większości kobiet? Kiedy ty wolisz grać w gry niż oglądać z nią kolejne kuchenne rewolucje albo setny odcinek serialu na Netflixie, to ona po prostu robi kolejną awanturę. Umówmy się, pasja to jest coś, co daje ci radość, daje ci relaks, pozwala ci się chociaż na chwilę odstresować i zapomnieć o całym świecie. Dla każdego będzie to coś innego. Tylko wiesz, kobiety bardzo rzadko to rozumieją, bo czekaj, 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 czekaj. Tak, no tak, w większości przypadków u kobiet jedyną pasją jest oglądanie seriali. Naprawdę, uwierzcie mi, starałam się znaleźć jakąś inną pasję, ale przyznam, że to jest bardzo trudne, bo albo wy jesteście jej pasją, albo oglądanie serialu i budowanie podwójnych standardów. 10 godzin na serialach tak, 2 godziny grania w grę nie. Zdecydowanie nie. Tak, tak, wiem, wiem. Już zaczęliście szukać swoich chipsów i paluszków, bo zaraz będzie maraton Netflix and chill. Tylko umówmy się, czy to nie jest tak, że największą pasją wszystkich kobiet jest oglądanie serialu przez 8 godzin, gdzieś gdzie aktorzy zmieniają tylko ubrania i zmienia się tło, a wątki są praktycznie identyczne. Ja dziś naprawdę próbowałam wymyślić inne pasje kobiet. I tak naprawdę znalazłam dwie. Albo szukanie inspiracji, jak odwalić sobie willę, której prawdopodobnie nigdy mieć nie będzie. Albo planowanie wyjazdu na Bali, który nigdy się nie zdarza. Więc chyba jednak naprawdę trudno się dziwić, że granie w gry to jest jedyna pasja, która wzbudza kontrowersje. No bo przecież trzeba ogarnąć strefę komfortu i zaakceptować to, że mamy różne sposoby na relaks. A teraz wyobraźmy sobie, że twoja ukochana mówi ci: Kochanie, dzisiaj nie masz czasu na granie, bo dzisiaj chciałabym, żebyś cały dzień spędził ze mną, będziemy go spędzać razem. A w tym właśnie momencie każdemu facetowi powinna zapalić się wielka czerwona lampka. W głowie, oczywiście. Bo to, co ona w tym momencie naprawdę mówi, brzmi: nieważne, co sprawia Ci radość. Ja Ci to skutecznie ograniczę i pokażę, że to ja jestem tutaj najważniejsza. Twoje emocje w tym przypadku nie mają żadnego znaczenia. Tak, to cudowne, prawda? Gdyby Twoja pasja była ogrodnictwem, to ona by Ci powiedziała: zostaw te kwiaty. Teraz idziemy szukać pomysłu na stroje na Halloween, bo przecież ona tutaj jest najważniejsza. I zamiast pielęgnować swoje hobby, zaczynasz uginać się pod ciężarem związku i poniekąd wspólnego czasu z partnerką. I bądźmy szczerzy, wspólny czas to tak naprawdę ograniczony czas. Wspólny czas to tak naprawdę dzień, w którym będzie pełno kompromisów i tak naprawdę musi zawsze wyjść po jej myśli. Nigdy nie możesz zaplanować tego dnia samodzielnie, bo wejdzie Ci na głowę. A mało tego, zamiast robić coś konstruktywnego, spędzicie cały dzień IKEA. Brzmi bosko. I ja wiem, że w tym momencie wolałbyś jechać na ryby, albo na motory, albo wrócić do grania w grę. No niestety, w ten dzień musisz zgadzać się na wszystkie przyjemności, bo inaczej będzie awantura. No ale dobra, przejdźmy teraz do pasji kobiet, bo to już przecież temat, który nas wszystkich powinien interesować. Bo to jest ważne, nie? Jak każda z nich reaguje, jak Ty zaczynasz spędzać swój wolny czas po swojemu? O, to tutaj się zaczyna. Walka o prawa do samodzielnego spędzania czasu. Bo przecież granie w gry to niedojrzałe. Ale przecież oglądanie po raz piąty tego samego serialu to jest turbo rozwijające zajęcie. No nie? Tak, bo jeśli ona przez 8 godzin ogląda Dextera i nie widzi w tym problemu, to oznacza jedno, to jest na pewno zdrowa pasja, bardzo rozwijająca. No bo przecież jak można zmęczyć się oglądaniem telewizji? I naprawdę próbowałam znaleźć również inne pasje kobiet, ale to jest jak szukanie smoka w średniowieczu. Marna szansa. Bo ostatecznie wszystko wraca do seriali, zakupów online i przeglądania bzdur, które nic nie wnoszą do waszego wspólnego życia. Więc tak, granie w gry dla każdego mężczyzny, czy jakiekolwiek inne hobby, które macie, jest jak poszukiwanie swoich wewnętrznych smoków. Oczywiście w wirtualnym świecie lub swoim własnym, gdzieś przy karpiu albo na torze. A jeśli kobieta widzi w tym jakiś problem, no cóż, prawdopodobnie powinna znaleźć swoją pasję i po prostu przestać stać ci nad głową. Pamiętaj, pasja To jest rzecz, którą ty naprawdę potrzebujesz, bo to jest coś, przez co czujecie się spełnieni. I zdecydowanie to nie jest coś, przez co powinniście zacząć się wstydzić, ani tłumaczyć, bo to zdecydowanie już jest toksyczne. Więc jeśli Twoja partnerka nadal nie rozumie, dlaczego spędzasz czas na graniu, wyjazdach na ryby albo na motory, to w takim wypadku przypomnij jej, jak ona się czuje, jak przez 8 godzin może obejrzeć swój ulubiony serial. Więc jeśli jesteś w związku, to szanuj swoje pasje i swój własny, prywatny czas. Nie daj sobie wejść na głowę. Każdy potrzebuje czasu w odosobnieniu. Pamiętajcie, że zdrowa relacja opiera się na wspólnym spędzaniu czasu i na tym zupełnie osobnym. Jeśli spędzasz z kimś 24 godziny, to nie oznacza tyle, że wasz związek jest mocniejszy albo na pewno już będzie trwał do końca życia. A jeśli Twoja partnerka nie akceptuje Twojego hobby, to w takim wypadku czas najwyższy porozmawiać i ustalić granice. Jeśli jej się to nie podoba, trudno. Czas przemyśleć temat. Kiedy nie dajemy sobie miejsca w związku na swoje własne, osobne pasje, to wtedy ten związek staje się jak poduszka od kanapy. Niby przyjemnie, ale bez życia. Pasja to coś, co nadaje życiu smak, więc nie pozwól, aby ktokolwiek odebrał Ci tą przyprawę. Pamiętajcie, wyjazd na ryby, na motory, na tor, do kolegów, do garażu, czy po prostu granie w gry. To nie jest zajęcie dla małych dzieci. Korzystajcie z czasu tylko dla siebie. Przypominam, zostaw subskrypcję i lajka, bo przecież ten materiał był po prostu dobry. Człowiek, który posiada swoje pasje, jest po prostu interesujący, więc nie dajcie się zamknąć w złotej klatce i przestańcie słuchać, jeśli ktoś mówi, że wasza pasja jest niepoważna. Każdy ma inny gust. Nawet jeśli zbierasz kamienie, to nadal masz do tego prawo. To chyba oczywiste. Przestań akceptować zachowania, które nie są dobre ani dla ciebie, ani dla waszego związku. Oczywiście we wszystkim potrzebna jest równowaga, bo nie może być tak, że spędzasz 10 godzin na rybach i tylko pół godziny ze swoją kobietą codziennie. No bo coś tu jednak nie gra. Ale jeśli znajdziesz w tym równowagę, to nikt nie ma prawa za ciebie decydować. Pamiętajcie, że kobiety to nie są wasze matki, a wy nie macie 2 lat i możecie robić co chcecie i jak chcecie i w jaki sposób chcecie. Chyba oczywiste. Wszystkiego dobrego.